Czy pojawianie się kolejnych poradni to też więcej kasy w szpital, dla szpitala mieleckiego?
E, oczywiście każda poradnia to jest zwiększenie ryczałtu lub zwiększenie dodatkowych przychodów, dochodów. No, dochodów to może niekoniecznie, bo to by trzeba było obliczać. Każda poradnia różnie tam się opłaca, ale na pewno przychodów tak. Na pewno w najbliższym czasie jest bardzo potrzebne, żeby powstał dzienny oddział psychiatryczny i Centrum Zdrowia Psychicznego. O to domagają się pacjenci, no nie pacjenci, mieszkańcy naszego, naszego powiatu i też uważamy, że jest to przedsięwzięcie, które jak najszybciej powinno być realizowane w ramach powstania Centrum Zdrowia Psychicznego w naszym powiecie, który jest wpisany w Wojewódzki Plan Transformacji w ochronie zdrowia.
Mhm. Do września pozostało nam niewiele czasu, to może zdradźmy rąbek tajemnicy, e, jakie jeszcze poradnie powstaną.
Panie redaktorze, no ponieważ tu, tu, tutaj są negocjacje z Narodowym Funduszem Zdrowia, więc ja bym nie chciał w tym momencie jeszcze go zdradzać, jakie, jakie poradnie.
Mhm.
Na pewno to są takie poradnie, których, których u nas nie ma. To jest kilka poradni. Część poradni mamy, mamy obiecane, że one powstaną na pewno, natomiast niektóre poradnie musi fundusz się zastanowić, ocenić, czy one się wpisują w mapę potrzeb zdrowotnych, więc, więc mówię, no panie redaktorze, nie na ten, nie na ten moment.
Okej.
Objął pan funkcję dyrektora mieleckiego szpitala stosunkowo niedawno. Jak ocenia pan Mielec jako miejsce pracy?
Mielec jako, jako, jako miejsce pracy, no, no, no ciężko mi powiedzieć, no bo dyrektor to jest taki specyficzny, ja mówię sam, sam, sam jestem pracodawcą, więc mówię tutaj, tutaj, tutaj mi ciężko, ciężko jest, ciężko jest to oceniać. No mi generalnie w szpitalu pracuje się dobrze, jest to naprawdę bardzo fajny zespół, fajny zespół lekarzy, lekarzy, lekarzy pasjonatów. Ja sam osobiście szpital znałem może bardziej z opowieści, bo nigdy nie byłem pacjentem szpitala, ale w Tarnowie on ma bardzo dobre, dobre opinie i jak zostałem dyrektorem szpitala, wielu, wielu moich znajomych gratulowało mi objęcia funkcji tego szpitala, który tak naprawdę jest uważany jako szpital bardzo, bardzo dobry, wielospecjalistyczny, który zapewnia kompleksową opiekę, no, nie tylko dla powiatu mieleckiego, ale dla całego regionu, bo, no, bo klasyczny szpital powiatowy to ma powiedzmy te dziesięć dwanaście oddziałów, a niektóre nawet sześć, a tutaj jest dwadzieścia jeden oddziałów, więc to jest naprawdę duży, specjalistyczny szpital, który zapewnia kompleksową opiekę nad pacjentami praktycznie z większością schorzeń, jakie, jakie w ogóle są spotykane.
W, in- w internecie bardzo często możemy zobaczyć bardzo złośliwe komentarze dotyczące nawet wyburzenia szpitala. Jaki jest pana plan na poprawę wizerunku placówki?
No mówię, cały czas nad tym pracujemy, żeby, żeby ten wizerunek poprawić. Między innymi to jest otwieranie poradni. Ja oczywiście te komentarze czytam i no mówię, jestem zaskoczony, dlatego mówię, szpital poza Mielcem jest naprawdę bardzo dobrze odbierany. Mówię, nie tylko w Tarnowie, tylko również i, i w Dębicy, i w województwie podkarpackim przyjeżdżają pacjenci, przyjeżdżają do naszych, do naszych specjalistów, leczą się w naszym szpitalu, więc mówię, tutaj niewykluczone, że to jest jakaś tam grupa ludzi, grupa ludzi, tak zwanych hejterów, którzy po prostu w ten sposób znaleźli sposób na życie i tutaj na to nic nie poradzimy. Jak są osoby, które zajmują się, zajmują się produkowaniem takich niekorzystnych informacji, to my nic na to nie jesteśmy w stanie po pojawić. Natomiast trzeba sobie zwrócić uwagę, bo ja sobie patrzę na te komentarze, że większość tych komentarzy to jest w bardzo podobnym stylu, więc ja myślę, że to ciągle te same osoby piszą i, i piszą w ten sposób i jaki jest ich motyw pisania, ciężko, ciężko mi powiedzieć. Natomiast no, no, większość to są naprawdę nieuzasadnione, nieuzasadnione, że tak powiem, oceny, oceny szpitala.
Dziękuję bardzo.